Ciekawi mnie to, czy, czy miałeś jakieś wątpliwości, zanim w ogóle zaczęliśmy współpracę?
Mega dużo miałem wątpliwości. Na samym początku wydaje mi się, że nie wiem, po prostu gdzieś tam cię zacząłem followować na Instagramie, ale też nie miałem jakoś specjalnie czasu.
Mm.
Chyba mi jakiś kumpel ciebie polecił, albo nie wiem, Instagram mnie, mnie ciebie polecił.
Mhm.
I pierwsze takie wątpliwości, wydaje mi się, że chyba coś tam wspomniałeś, nie wiem, czy to było po prostu jakaś strategia marketingowa i rozsyłałeś wiadomości, domyślam się, do jakiejś większej liczby osób. I nie pamiętam, szczerze mówiąc, o czym, o czym, o czym wspomniałeś, czy dostępie do jakiegoś wideo, czy... A ja pamiętam, że tak zażartowałem i odpisałem ci, domyślając się, że w ogóle tego nie odpiszesz, że zamiast tego wolałbym się, nie wiem, spotkać na piętnaście minut czy na jakiś trening.
No tak.
No i, i chyba jakoś odpisałeś, umówiliśmy się na konsultację i tak. Te wątpliwości to głównie tyczyły się tego, że miała być to współpraca online i myślałem, że to jest ściema, ale też...
Nie ma? O kurde.
Tak, myślałem, że to jakiś scam. To znaczy, no dobra, może nie aż tak, że scam w tym sensie, że oszukujesz ludzi, ale że nie wierzyłem, że można osiągnąć efekty współpracując z kimś online.
No, no. A, okej.
I pamiętam, że ja to jakby adresowałem podczas naszego pierwszego takiego spotkania, kiedy, kiedy mówiłeś mi, jak zapatrujesz się na taką potencjalną współpracę, ale nie do końca jakby cały czas byłem przekonany, bo nie wierzyłem, że jakby ja, moje doświadczenia trenując, miałem chyba dwóch trenerów personalnych, ćwiczyłem z nimi na siłkach fizycznie, nie miałem żadnych efektów, żadnych i myślę sobie, no to ja koleś, ty, może osiągnąć ze mną efekty w ogóle mnie nie widząc.
Mhm. Mhm.
No i okej, no zdaję sobie sprawę, no sam na co dzień korzystam z jakichś Zoomów i nowoczesnej technologii, no okej, no dobra, no ma, masz, masz tę kamerę, ale mimo wszystko jak, ja tego nie kupowałem, ale
Mhm. No, no. To jak to się sta- jak to się stało, że, że jednak wsze- chciałeś spróbować mimo tego?
wiesz co, hmm, chyba to jest też coś, co, o czym ci mówiłem na samym początku, że trochę w cudzysłowie kupiłeś mnie tym, że jesteś niesamowicie kompetentny, sympatyczny, a ja miałem lata pracy w customer service, roz, wiesz, jakieś rozmowy na słuchawkach i dla mnie jest to bardzo ważne, bo tutaj trochę wrzucę ludzi do jednego wora, no bo nie mamy nie wiadomo ile czasu.
Mhm. Okej.
Z moich takich doświadczeń jest wielu ekspertów i to właśnie mówię o różnych ekspertach, nie tylko po prostu o kimś, kto jest trenerem personalnym, ale ogólnie jest dużo ekspertów, którzy mają tę wiedzę ekspercką, ale nie potrafią tego sprzedać, nie potrafią się komunikować, a ty to potrafisz.
Mhm. Okej.
Więc to chyba był taki, w sensie dało mi to do myślenia i stwierdziłem, no czemu nie spróbować.
Fajnie, fajnie, że się tym dzielisz. Powiem ci, że mi- miło tak to słyszeć z, z, mo- z mojej perspektywy.
I w takim razie jak to było z tymi efektami? Jak, jak to było, wiesz, z tym ćwiczeniem online i z, jak, jak to w praktyce wyszło?
W sumie wychodzi, wychodzi super.
<laughs>
Wychodzi super i to totalnie przerosło moje najśmielsze oczekiwania, bo okej, przez ostatni rok, czy w sumie dwa, trochę się zapuściłem, mieszkałem w Atenach, w Grecji, wiadomo, dobre żarcie, ale też hardkorowe upały, więc też mało ruchu, bo często siedziałem gdzieś po prostu skitrany albo w swoim domu z klimatyzacją, albo gdzieś tam się chowałem po jakichś knajpach, kawiarniach, więc tak, mało ruchu, dobre żarcie, jeszcze takie niezdrowe nawyki żywieniowe, typu chipsy, napoje gazowane i to w kosmicznych ilościach, e, więc, e, więc wiadomo, że jakby tego efektu finalnego jeszcze nie ma, no ale też jesteśmy w, nie wiem, nawet nie w połowie współpracy, bo tak jak ci powiedziałem, ja nie mam jakby żadnych wątpliwości, że tą naszą współpracę chcę przedłużyć, więc, więc nie ma jakby czy tego efektu finalnego, ale są i tak gigantyczne efekty, bo...
Mm. Mm. Mhm. A zanim, zanim do nich przejdziemy, bo to jest super ważne, ale zanim przejdziemy do efektów, to w ogóle, wiesz, m-, mógłbyś się podzielić, co, co najbardziej ci przeszkadzało, co, co chciałeś zmienić przed, przed tym, jak podli-, podjęliśmy współpracę?
Aha. Co mi najbardziej przeszkadzało, to jak wyglądam. Bo zawsze też miałem jakieś problemy z, już tam nie będę w jakieś wchodził w szczegóły, czy super szczegóły, ale mam ze sobą jak lata terapii, psychoterapii i też, no mówiąc po prostu tak ogólnie, nie do końca dobrze czułem się, nigdy, nigdy nie czułem się dobrze w swoim ciele, o tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to był taki główny motywator, a taki dodatkowy to było to, że no pracuję, pracuję z domu, pracuję zdalnie, mam jakieś spotkania na Zoomie, więc to jest całodzienna praca, nie wiem, przy stole, przy biurku, z komputerem i później też często, no nie wiem, jakiś nagrywam swój podcast, więc robię research, więc siedzę z tym komputerem, no czasami dziesięć dwanaście godzin dziennie.
Mm. Mhm. Okej. No tak, trochę tego jest. Ale fajnie, fajnie, że to powiedziałeś w ogóle, wiesz, z tym, a propos tego wyglądu, bo bardzo dużo osób tak ma i w ogóle bardzo dużo, dużo osób zaczyna w ten sposób ćwiczyć i wiesz, ja, ja miałem podobnie, że też jakieś tam kompleksy są i to jest totalnie normalne, ale wiesz, teraz jak zacząłeś nad tym pracować, to jak jest, jak aktualnie czujesz się ze swoją sylwetką po tych, ile już mamy, pół roku ćwiczeń?
Mhm. No, wydaje mi się, że zaczęliśmy jakoś, nie wiem, dziewiątego, dziesiątego stycznia, a teraz jest dziesiątego lipca, czyli sześć miesięcy, siedem?
No, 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 to teraz piąty lipca, siedem nawet.
siedem. siedem miesięcy, no tak, czas leci.
I jak, jak teraz, jak, jak teraz czujesz się, jeśli chodzi, wiesz, o tą właśnie sferę wizualną, ogólnie o swoje, ze swoim ciałem?
Mhm. Najlepiej, to znaczy tak, Tu się włącza taki mój perfekcjonizm, ale wyda- wydaje mi się, że taki perfekcjonizm też taki podszyty takim moim realizmem, bo mówiąc o realizmie mam na myśli to, że wiadomo, że to ciało będzie jeszcze lepiej wyglądało.
Okej. Mhm.
Wiadomo, że nie wiem, jeszcze ten tłuszcz, ten niepotrzebny tłuszcz nie, nie wys-
Wiesz, bardziej, bardziej chodzi mi o to w porównaniu do tego, jak było, nie? Jak było.
no to, to jest niebo a ziemia, no bo, bo po prostu teraz wyglądam najlepiej jak kiedykolwiek wyglądałem.
To po, po czym tak najbardziej tu widzisz, że, że zaszła zmiana, jak patrzysz na, na swoje ciało?
No ogólnie po prostu widzę, że już się zaczynają zarysować, czy zarysowały się może tak, jakieś mięśnie, e, klatka piersiowa, jakiś biceps e, i to, co zawsze mi przeszkadzało, czy szczególnie mi przeszkadzało w tych ostatnich dwóch latach, czyli ten brzuch, gdzie była duża warstwa tłuszczu, no już on zaczyna wyglądać, powiedziałbym, na, no znowu z takim moim perfekcjonizmem na takie cztery z plusem w skali szkolnej jeden sześć, ale już, już, już przynajmniej jak, nie wiem, wychodzę, biorę prysznic i nie wiem, wycieram się i widzę siebie w lustrze, to nie mam tak, że myślę sobie, ja pierdolę, e, wygląda to źle, tylko tak,
Okej. Mm. Okej. Okej. No tak. <chuckles> Okej. Czyli cztery plus, cztery plus, a na początku na ile byś ocenił, jak wiesz, jak zaczyn-, jak zaczynaliśmy?
na jeden, w skali szkolnej to na jeden.
Na jeden. Okej, to jest, wydaje mi się, że to jest, no,
Jest gigantyczna, gigantyczny jakby przeskok.
zdecydowanie. I za-, zauważy-, zauważyłeś jeszcze jakieś zmiany?
Gigantyczny. Po, po pierwsze, to co powiedziałem, ta sylwetka. Po drugie, nie mam żadnych bólów kręgosłupa. Po trzecie, przestały mi, nie wiem, strzelać kolano. Śmiałem, że tak mi strzelały jak mojemu dziadkowi, który był byłym piłkarzem i odszedł w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Więc, um, więc mając właśnie, nie wiem, trzydzieści siedem osiem, to no praktycznie przy każdym ruchu chylałem się, coś podnosiłem, spod...
Wow. Mhm. Okej.
za każdym razem mi strzelały kolana. Teraz w ogóle.
W ogóle?
E, W ogóle.
Fajnie, to, to brzmi naprawdę fajnie. W ogóle ile ty wyeliminowałeś tych chipsów? W sensie z ilu do ilu? Duża różnica, nie? Tak mi się wydaje.
To jest hardkorowo, tak. Ja spokojnie wymnażając, zazwyczaj jadłem stutrzydziestogramowe, to no nie są to megapaki, ale to nie są te małe opakowania.
<chuckles> No.
Więc jadłem zazwyczaj trzy opakowania e, tygodniowo, zazwyczaj jakiś piątek, sobota, niedziela chipsów, no czyli słaby jestem z matematyki, no ale to daje spokojnie ponad kilogram chipsów miesięcznie na lajcie.
Mhm. No tak.
A teraz pamiętam, że jak zaczęliśmy, zaczynaliśmy współpracę, ja też jestem taką, jestem też taką osobą, wychodzę z założenia, że nie, nie lubię takich skrajności, więc też nie chciałem sobie odmawiać tych, tych, tych chipsów, tej przyjemności.
Okej. Tak.
I na początku pamiętam, że bardzo ciężko, nie wiem, luty, marzec, bardzo ciężko było mi trzymać się, ustaliłem sobie chyba pięćdziesiąt gram tygodniowo, czyli z trzystu pięćdziesięciu pi razy drzwi na pięćdziesiąt i było mi bardzo ciężko.
No, no.
A teraz Wydaje mi się, że w ostatnim miesiącu e, zjadłem dosłownie dwadzieścia gram chipsów.
Mhm.
Taką dwadzieścia gram.
dwadzieścia gram, to jest jak pięć tych kawałków.
Garstkę, tak. Po prostu taką małą garstkę w takiej sosierce.
<laughs> Okej. Nice. Szacun.
I, I jeszcze mam cały czas w domu, nawet wczoraj mamie mówiłem, trzy na, nienapoczęte opakowania chipsów, gdzie kiedyś to bym po prostu zjadł od, zjadł od razu, bo mnie to kusiło. Trzy nienapoczęte opakowania chipsów i dwa napoczęte.
Okej.
E, no i to tak leży. I po raz pierwszy od lat, bo to były lata takich niezdrowych nawyków żywieniowych, a teraz piję e, może, nie wiem, li, ale coli zero, żeby tam nie było cukru i, i tyle.
I gitara.
I, i mi to starcza.
I żyjesz. No.
I żyję.
Nie, nie wiem, czy u ciebie tak było, ale czy to było coś, co było najcięższe w tym procesie, czy nie?
Ten pierwszy krok? Czy pierwszy krok był najcięższy?
No, no, żeby wiesz, zaufać, żeby podjąć tą decyzję.
Dobre pytanie, ale szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że nie do końca. Im jestem starszy, tym więcej jak podejmuję takich jolo decyzji i jakby podejmując decyzję o współpracy, no pomyślałem sobie, no ja pierdolę, no najwyżej to będzie kolejna, kolejna zła decyzja w moim życiu.
Okej. <laughs> A powiem ci, że to, to jest bardzo, bardzo rzadka umiejętność, więc w sumie szczerze, faj-, fajnie, że takie coś masz.
Więc
No, najciężej jest zrobić ten pierwszy krok, że jak już go zrobią, to dobra, idą do przodu, mają fajne efekty, odzyskują tą wiarę w siebie, ale często, żeby zrobić ten pierwszy krok, mają pewną blokadę.
to
I coś powiedział takiej osobie?
spróbuj, po prostu. Wydaje mi się, że no to właśnie jest kwestia jakichś doświadczeń życiowych. Jak moja najlepsza przyjaciółka mówi, się gra, się ma. No, jeśli czegoś nie spróbujesz, no to, to nigdy nie będziesz miał takich efektów.
Fajnie, w sensie w ogóle powiem ci, że podzieliłeś się tak, wiesz, od serca takimi, wydaje mi się, że rzeczami, które z twojej perspektywy były, były bardzo ważne. Myślę, że myślę, że to zajebiście wpłynie na ludzi, wiesz.
Uwierzyłem w to, że jesteś, uwierzyłem w twoje kompetencje, jak zacząłem widzieć efekty. Ale to, co mnie właśnie przekonało i dzięki czemu mo- mogłem zapomnieć o tym swoim sceptycyzmie, to było właśnie to, że czy jesteś ciepły, empatyczny, wygadany, elokwentny, bla, bla, bla.
Mhm.
Więc to jest, to jest mega jakby też istotne, bo same kompetencje czy sama wiedza fachowa, to wydaje mi się, że jest tylko tak, częścią pakietu.
Jasne. Częścią. No jasne, kurwa, powiem ci, że naprawdę miło, miło to słyszeć bardzo. Powiem ci, że muszę lecieć, bo <laughs> mam trening zaraz, ale fajnie, ba- bardzo fajnie to wyszło.
Jasne.
Fajnie, że się, wiesz, otworzyłeś tak, że, że w ogóle miałeś odwagę. Mamy to, to ja dziękuję bardzo.